Cześć, siemano, witam wszystkich z tej strony Disco i dawno już nie było Far Cry'a na kanale. Jak się dobrze orientuję, to chyba już ta gra jest poprzechodzona tak. Tylko trzeba odblokować posterunki, więc to chyba będzie najbliższy. Ale najpierw by się przydało... Dziwnie mi się ogólnie będzie teraz grać w Far Cry'a, bo nie grałem dosyć długo. Amunicja, uzupełnij zapasy. O, tak się przeszukuje, dobra. Dobra, na razie mniejsza, większe, nie mam za dużo kasy, więc... Dobra, zobaczmy, jakie miałem bronie. Dobra. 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 I tu, tak, granatnik. Dobra, wiedziałem, bierzemy sobie pistolet szturmowy. Tak, to był ten. Dawno nie grałem, strasznie dawno nie grałem w Far Cry'a, nie grałem w strzelanki. <clears throat> Więc się ze mnie nie śmiejcie. Jeżeli wam się Far Cry ogólnie podoba, to możecie zostawić łapkę w górę i będzie Far Cry, nie? Niestety czwórki nie udało mi się. Nie wiem, niby komputer jest dobry na Far Cry'a czwórkę, jednak nie mogłem go zrobić. Nie wiem, czy to była wina... Czy to była wina... Kurwa. Czy to jest wina po prostu torrenta, czy się, nie wiem, po prostu czy się nie da. Jak to się nazywa? Nie, czy się nie da przypadkiem... Ale dziwna muzyka. Dobra, chuj. Pójdziemy z buta dalej. Ale dobra, chwila, o czym ja mówiłem? Ej, kurwa, trzeba iść jakoś naokoło po rusku. Nie, to ja po rusku po prostu podjechałem jakoś. Dobra, mniejszy. Kurwa, to dziwnie ta strzałka pokazuje. Dobra, wyjdziemy na górę. I tam już się dowiemy, w którą stronę trzeba iść. Kurwa, nie denerwuj mnie. Wojtuś! Wojtuś! O, dobra, udało się. Nie wiem, czy to będzie takie kurwa proste. No kurwa. Jest. Widzicie, tu mamy bardzo, bardzo miły widok.
Jak się uda, to sobie tak osiądę na skalę i zginę teraz. Nie, dobra, tak się kucało. Dało radę w tej grze się położyć w ogóle? Dobra, to jest aparat. Tam mamy jednego tego ciężkiego. Myślałem, że coś jedzie. Dobra. Tu flaga. Dobra, nie, na razie to zrobimy sobie po prostu to po polsku. Mina. Mina. I mina. Dobra. Ej, tak się ucząpało. Kurwa, zginąłem. To było bardzo nieofensywne, moja śmierć. Wiedziałem, że pójdzie jakoś chowa, a już się dziwiłem. Bańka, bańka, bańka. O, miło. Dobra. Jeszcze raz. Mina tu. Mina tu. Mina tu. Dobra. Teraz.
¡Ay, qué por Dios!
O, to ta jaszczurka. Niech się z nimi bije. Kurwa, ile z ciebie krwi potrafi wypaść. Chwila, czysto teoretycznie. To mnie zachodzą od drugiej strony. Tam jest snajper. Oj, kurwa, przycięło coś. Kurwa, no helikopter, jeszcze takich kurwa rzeczy nie było, no. W pizdu jebane. Dobra. Robimy wszystko od nowa. Mina. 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 I wszystko rozwiążemy za pomocą kosy. Bądź strzała w głowę.
Patrzcie, jak tańczy. Dobra.
Estaremos allí en medio minuto.
A, ty go zabiłeś. Dobra, dzięki.
Llegaremos desde el este.
Chwila, czyli tu. Kurwa, snajper. Dobra, na niego jest jeden sprawdzony sposób. Dobra, lecimy z ciężką artylerią. Dobra, uleczymy się. Szybko. Widzicie, pożar spory. Pożar się Boże. Kurwa, samolot. To dwa. Kurwa, co jest? Tu ja chyba zajebałem pilota, tak? No. Wypierdalać. Ty, a to się przed sekundą nie paliło? Bańka.
Wyzwolony posterunek. Miło. No i miałeś się drabiny złapać. O ty kurwo, teraz to spierdalaj. Dobra, mniejsza... No czekaj, mniejsza o większe. O, sporo tego było, dobra. Co za tą minę, kurwa. Ja pierdolę, widocznie wpadli w minę i się do mnie o to przyjebali. Amunicja. Uzupełniamy zapasy. Może jeszcze coś dokupimy? No dobra. Mamy do tego, nie mamy fulla w ogóle. Mamy tylko magazynek jeden. Ale zapomniałem o tej broni, kurwa! A z nią to jest tylko podchodzisz, pizgasz, podchodzisz, pizgasz. Mamy blisko jeszcze jakiś posteruneczek. Dobra, wiecie co, na dzisiaj? No w sumie chuj. Spróbuję sobie jeszcze jeden zrobić. Jak się nie uda, to się nie uda. Jak się uda, to się uda. Nie nagrywałem wam dawno, więc postanowiłem wam ogólnie coś dzisiaj nagrać. Kurwa, święta w końcu. Karał. <gasps> Patrz, jaki piękny zielony. Oloja, jak zapizga, kurwa. Patrzcie na to. Patrzcie na licznik. Już żem go zamknął. O, nie tędy pojechałem. A wjedziesz pod tą górę, wjedziesz, nie wjedziesz. Dobra. Za bardzo w niego wierzyłem. Ale pod to już wiecie. O kurwa, ja myślałem, że to taka przepaść zaraz będzie. A ja ciągle jechałem po ziemi. Widzicie, to kurwa jest zajebiste. To pod wodą przyjedź. Dobra, pod wodą nie przyjedź. Ale sami widzieliście, że w samochodzie był boss.
Ło kurwa, drogi mamy w chuj. Samochodu żadnego nie widać. O, jednak. Dobra, chuj, przejedziemy sobie górą, może się uda. Dobra, nie udało się. Ale to nie jest stosunkowo daleko, przynajmniej tak mi się zdaje. Snajpa teraz by się przydała, to ze snajpy to tylko pyk. A chwila, on ma celownik optyczny ten. Nie, to są to same. Dobra, to wpadamy, wyłączamy alarm. Wyłączyć alarm? Tam. Dobra, zaczniemy od plaży. Ucząpnij sobie. W razie czego oczywiście walnimy ich na dziurę, ale... Z bliskiej odległości on jest zajebisty. Ty patrzcie, jakie to kurwy wytrzymałe jest. Dobra. Jestem chujowy w tą grę. Jeżeli ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Udostępnij na Facebooku. Jeżeli ci się nie podobało, zostaw komentarz. Udostępnij na Facebooku, zasubskrybuj kanał. No i możesz mi napisać. O, to jak cię tak blisko odrodziłem tego posterunku, to mogę spróbować jeszcze raz.
Ugaś ogień, ku, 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 ku. Lecie, lecie. Posiłki wezwane.
Estaremos allí en medio minuto. Llegaremos desde el oeste.
Kurwa, no i znowu. Dobra, do 3 razy sztuka, ostatni raz. Ugh. Dobra, to zrobimy tak. Dobra, do 4 razy sztuka, bo teraz to chujowo trochę wyszło. Nie wiem, jak ja mam za bardzo ich podejść. Chyba, że najprościej, kurwa, z 4. Dobra, chuj. Spróbujemy sobie szturmowym lecimy.
Estaremos allí en medio minuto. Llegaremos desde el oeste.
Kurwa mać. Kurwa, to jest denerwujące, jedna z najbardziej denerwujących jednostek. Kurwa, wyjebiesz w to cały magazyn i tak, kurwa, stoi. Jest. Jeszcze jeden. Patrzcie, jak to zrobiłem, kurwa. Patrzcie, dwóch kurwy. Dwóch kurwów. C4.
Kurwa, z czego ja do niego strzelam?
Llegaremos desde el este.
Kurwa, no za wysoko mi. Kurwa mać. Kurwa, no. Nie mam z czego strzelać. Dobra, trzeba ich o tu zrobić. Oni są gównami. No wyjdźcie. Dobra, czyli z tej strony. I poradziłem sobie z min. Pięknie. <clears throat> Cześć. No sorry, tygrysek, ale przyda się skóra. Dobra, jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli się nie podobało, to daj komentarz i napisz, co byś chciał zobaczyć, żeby ci się właśnie podobało. I dzięki wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się wszyscy. Siemano.